Kiedy wziąłeś po raz pierwszy gitarę do ręki? No właśnie, tutaj to jest taki pretekst do porozmawiania o moich początkach. To było bardzo dawno, nie będę zdradzał ile lat temu. Natomiast pierwszy raz, pierwszy raz gitarę wziąłem mając chyba trzy latka, gdyż dostałem taką małą gitarę zabawkę od mojego chrzestnego. I tak się składa, że wokoło wszyscy, wszyscy grali, czyli wszyscy grali, śpiewali. Generalnie moja rodzina jest bardzo muzykalna. Ze strony ojca, ze strony matki, wujkowie, dziadkowie, pradziadkowie, każdy na czymś grał, oczywiście amatorsko. Nawet moja mama miała incydent z, z mandoliną. W związku z tym ja gdzieś tam przy biesiadach to rodzinnych stałem i próbowałem grać, właściwie udawałem, że gram, śpiewałem sobie gdzieś tam pod nosem i gdzieś ta gitarka, nawet mam ją chyba w muzeum gitar, które stworzyłem niedawno. I to był pierwszy raz. Jak wyglądała ścieżka twojej kariery? Tak jak wcześniej wspomniałem, pierwszy zespół założyłem w szkole podstawowej, to był jakiś siedemdziesiąty ósmy lub dziewiąty rok. I to był taki początek, początek, taka iskra, gdzie tutaj z kolegami z podwórka graliśmy sobie, śpiewaliśmy. Przeszliśmy wszystkie, wszystkie szczeble tych przeglądów od osiedlowego poprzez dzielnicowy, poprzez wojewódzki. Zdobywaliśmy jakieś tam wyróżnienia, nawet jakiś, udało się wygrać jakiś chyba przegląd. Kolejna opcja to, to był zespół Beatrice. To już był taki poważny pierwszy mój zespół, gdzie, gdzie właściwie otarliśmy się o takie duże sceny.
To był osiemdziesiąty czwarty, piąty rok. Dotarliśmy nawet do festiwalu w Jarocinie. To było naprawdę duże osiągnięcie w tamtym czasie, ponieważ Jarocin miał wielką rangę i, i, i też był wielki festiwal muzyków rockowych, z czego prawie otarliśmy się po raz kolejny o, o wydanie płyty, nagranie płyty. Do tego niestety nie doszło. Zespół gdzieś tam się roz, roz, rozmył. Na moje miejsce do zespołu wprowadziłem Wojciecha Pilichowskiego, to jeden ze słynniejszych basistów polskich, którego miałem przyjemność uczyć w tamtym czasie. Ja dostałem natomiast propozycję do zespołu Papa Dance. No i to był wielki, piękny rozdział w moim życiu, ponieważ yy, od razu wszedłem na tak zwane salony i, i wielkie sceny, yy, wielkie festiwale, yy, bardzo wielkie, złote płyty, platynowe płyty, wielka, wielka kariera, wszystkie plebiscyty wygrane, yy, hister-, histeria na koncertach, yy, tysiące fanek, fanów yy, oraz fankluby, sto dwadzieścia fanklubów wtedy mieliśmy, yy, wyjazdy zagraniczne yy, do krajów tutaj ościennych, jak, jak właśnie Niemcy, Związek Radziecki, Czechosłowacja, no i oczywiście Stany Zjednoczone, gdzie w tamtym czasie to był naprawdę wyczyn, żeby tam pojechać i, i, i w, grać oczywiście dla Polonii, ale, ale to, to, to było, to było wielkie przeżycie. Zespół Papa Dance zawiesił działalność w dziewięćdziesiątym roku. Po powrocie ze Stanów Zjednoczonych założyłem w Polsce zespół Person, z którym nagrałem dwie płyty. Tutaj też chcę powiedzieć, że doszliśmy do dosyć wysokich pozycji w programie Muzyczna Jedynka. To wtedy był taki faj-, bardzo fajny program, który, w którym były teledyski, były, to były dwie wersje, i telewizyjna, i radiowa. No i w, też bardzo wysoko się, się tam klasyfikowaliśmy. Natomiast no, z powodów od nas niezależnych zespół Person się rozpadł. A ja dostałem propozycję do zespołu Oddział Zamknięty. Z Oddziałem Zamkniętym to jest kolejna moja piękna historia, ponieważ jak miałem piętnaście lat, byłem fanem tego zespołu i zawsze właściwie na pamięć znałem te piosenki, wszystkie wielkie hity. Także od razu wszedłem w ten, w ten zespół jak, jak w tak zwane przysłowiowe masło. To był bardzo dobry okres tego zespołu. Nagraliśmy płytę Bezsenność. Wcześniej była płyta Terapia, którą miałem przyjemność promować. Wszystkie teledyski, wszystkie rzeczy z tej płyty. Zresztą słynny teledysk do piosenki Gdyby nie ty jest z moim udziałem. To jest w wersji akustycznej, który ma w tej chwili chyba osiem czy dziewięć milionów odsłon. Także to był piękny etap w moim życiu. Wiele pięknych koncertów, bardzo dobre czasy dla muzyki rockowej. No ale niestety też, też gdzieś to się wszystko roz, roz, rozwiało, nad czym wszyscy ubolewaliśmy. Kolejnym etapem w moim życiu był zespół Big Beat, który istnieje do dziś. Ma dwadzieścia, w tym roku obchodzimy dwudziestolecie. W sumie zagraliśmy też już no, ładnych kilkaset koncertów z tym zespołem. Nadal gramy, nadal śpiewamy.
Dzięki temu zespołowi właściwie to, że, że tutaj uprawiamy tą muzykę beatlesowską i muzykę big beatową, powstał pomysł w mojej głowie stworzenia festiwalu Beatlemania, który w tym roku miał obchodzić swoją trzynastą edycję. Kolejny etap to reaktywacja zespołu Papa Dance. To był dwa tysiące trzeci rok. W dwa tysiące piątym wydaliśmy płytę Milion Fanek, którą wrzuciliśmy, wrzuciliśmy na rynek. Zespół do dziś gra, koncertuje bardzo dużej ilości, wydajemy płyty, nagrywamy nowe piosenki. Tak jest do dziś. Myślę, że, że, że tak będzie jeszcze bardzo, bardzo długo. Oby wystarczyło zdrowia, tak? Natomiast kolejnym etapem mojej działalności artystycznej jest zespół Romantic Funk, który działa równolegle z zespołem Big Beat, z zespołem Papa D. Jest to muzyka instrumentalna oparta na gitarze basowej. W tej chwili właśnie nagrywam płytę. Zaprosiłem do tej płyty wspaniałych muzyków, artystów. To będzie taka niespodzianka dla całego rynku, myślę, muzycznego. W tej chwili jestem na etapie kończenia miksów do tej płyty, więc myślę, że, że w przyszłym roku się ukaże. Oczywiście to wszystko będzie uzależnione od, od sytuacji, jaka jest no, w tej chwili na świecie, tak? No bo to, to wszyscy wiemy, co się dzieje. Poproszę następne pytanie. Co najmilej wspominasz ze szkolnych lat? Tutaj muszę powiedzieć o tym, że yy, wiadomo, no, szkoła nie była jakimś szczególnym moim yy, zainteresowaniem. Oczywiście no, musiałem ją skończyć, tak jak większość osób, ale w szkołach grałem, czyli w szkołach miałem, chodziłem do szkół muzycznych yy, oraz w szkole podstawowej, yy, gdzie miałem normalne przedmioty ogólnokształcące. Założyłem pierwszy, swój pierwszy zespół yy, i tutaj w okolicznych ośrodkach kultury yy, stawiałem swoje pierwsze kroki. Yy, I właściwie to jest, to są yy, najpiękniejsze wspomnienia, które, które miałem ze szkół, czyli po prostu granie, śpiewanie, bo to też grono, grono przyjaciół, koledzy, koleżanki, całe towarzystwo. I właściwie dzięki tej muzyce zawsze gdzieś tam lądowałem w takiej elicie, elicie klas, w których, do których chodziłem i to było bardzo, bardzo fajne. Ile średnio dni w roku spędzasz poza domem? No to bardzo łatwo obliczyć. Właściwie większość weekendów gram koncerty. Bywa, że w tygodniu też czasami, natomiast no tyle, ile mamy dni w roku, no to, to tyle mamy weekendów. Gram w dwóch zespołach, za chwilę będę grał w trzech zespołach, bo Romantic Funk właśnie się organizuje, więc pewnie, pewnie będzie tego więcej. No czasami nie jest łatwo, no ale sam tego chciałem, ja kocham scenę, kocham grać, więc Na razie jest dobrze. Poproszę następne pytanie. Czy w tym roku organizacja Beatlemania Festival ma szansę na realizację z perspektywy zaistniałej sytuacji? Yy, oczywiście ma szansę, ponieważ yy, są tam jakieś limity yy, publiczności. Na razie te limity są na tyle małe, że, że, że obawiam się, że yy, przekroczylibyśmy te limity. Więc jeśli te limity się zwiększą, to, to Beatlemania pewnie się odbędzie. Oczywiście to jest kwestia jeszcze sponsorów i kwestia całych no, finansowania i wszystkich innych rzeczy. Natomiast bardzo chcemy, żeby się odbyła, tak. Jaka była twoja największa wpadka podczas koncertów? Yy, jeśli chodzi o moje wpadki, to właściwie starałem się, żeby ich nie było. No czasami bywało, że zapomniałem tekstu albo, albo yy, gdzieś tam yy, coś się umsknęło, to to się zdarza yy, największym artystom. Natomiast yy, bywały takie sytuacje yy, trudne, jeśli chodzi o sprzęt, o nagłośnienie, bo w latach osiemdziesiątych yy, miałem przyjemność grać na najlepszym sprzęcie w tamtym czasie, ale też ten sprzęt jeszcze nie był na tyle dobry jak dzisiaj, prawda? I bywały koncerty, gdzie czasami na przykład gra, graliśmy w ogóle bez odsłuchów. Odsłuchy to są takie urządzenia, które pozwalają słyszeć muzykowi, co się dzieje z przodu, przed sceną. No i wtedy by, było ciężko, ponieważ praktycznie nie słyszałem, co, co gram. A koncertom Papa Dance na przykład wtedy towarzyszyły wielkie owacje, wręcz histeria. Praktycznie to wszystko nas zagłuszało i nie wiedzieliśmy, co gramy w momencie, kiedy nie mieliśmy odsłuchów. Także to, to taki, taki ciekawy incydent, a właściwie parę incydentów. Poproszę następne pytanie. Yy, najtrudniejsze warunki, w jakich koncertowaliście? No właśnie, tutaj nawiązałem w, w jednej z wypowiedzi już na ten temat. Chodzi o kwestie techniczne właściwie, gdzie, gdzie coś się wyłącza, coś się rozłącza. Pamiętam incydent, kiedy na jakimś festiwali, bodajże w Opolu, yy, dokonano sabotażu w postaci, w postaci przecięcia kabli. Yy, I cała ścieżka basu, którą grałem, yy, właściwie nie było basu. Więc yy, no to było dosyć trudne, <laughs> ponieważ yy, grałem ze świadomością, że, że nie słychać, co gram. To taki, taka ciekawostka. Poproszę następne pytanie. Czy będą bonusy w reedycji albumu Milion Fanek nie mogło się mylić? Bonusów nie będzie, ponieważ będzie wydana ta główna część tej płyty, czyli te płyty, utwory autorskie, z którymi powróciliśmy na rynek w dwa tysiące piątym roku, właściwie w dwa tysiące trzecim, ale płyta wyszła w dwa tysiące piątym. No ta płyta wtedy w, w, niestety miała taki incydent, że, że została zdjęta z, z półek z powodu naszej sprawy sądowej, którą wygraliśmy i w tej chwili wraca na półki właśnie, tylko że niestety z tą opcją główną, tak?
Czy to prawda, że zespół Papa Dance, yy, obecnie Papa D, powstał na Bródnie? Yy, częściowo tak, ponieważ skład, nasz skład, w którym ja uczestniczę od osiemdziesiątego szóstego roku, yy, w tamtym czasie właśnie miał castingi, do, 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 był taki casting naboru do zespołu Papa Dance i część tego castingu odbywała się w moim domu rodzinnym, u mojej mamy. Ja zaprosiłem Jacka Szewczyka do siebie, tutaj gitarzystę zespołu, i, i, i Mariusz Zabrocki dokonywał przesłuchania właśnie u mnie w domu na, tutaj na, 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 na Bródnie. Więc część castingu do Papa Dance tak, dokładnie tu się odbywała i jak gdyby, no można to podciągnąć pod to, że w jakimś sensie ten skład, który trwał naj, najdłużej i osiągnął największe sukcesy poprzez złote płyty, platynowe płyty oraz wygrane wszystkie festiwale opolskie z rzędu pięć festiwali odbyliśmy i wszystkie plebiscyty, które w tamtym czasie wygrywaliśmy, setki koncertów zespół Papa Dance, jak gdyby cała kariera tam się zaczęła właśnie, tak. Jak nie Big Beat, to co? Pytanie o domową bibliotekę muzyczną. Niektórzy myślą, że Big Beat jest moim jedynym upodobaniem muzycznym. Oczywiście to, to jest bardzo mylne stwierdzenie, ponieważ ja jestem bardzo szeroko traktuję muzykę. Dzielę muzykę na dobrą i złą, tylko i wyłącznie. Nie mam, nie dzielę muzyki na gatunki. Tak więc ja mam y, tysiące płyt z różnych gatunków muzycznych, od, od jazzu, poprzez bluesa, y, rocka, y, rock'n'rolla, prawda, muzykę klasyczną, więc słucham wszystkiego dosłownie. Ostatnio przyznam szczerze, że najczęściej słucham klasyki, takiej klasyki muzyki poważnej. W samochodzie słucham radia R M F Classic i to, to mnie wycisza, uspokaja. O, gitary uratowane od zapomnienia. Co to za inicjatywa? Gdzie, jaka kolekcja? To jest yy, jedno z moich marzeń, a właściwie na, na, to wszystko się narodziło przy okazji yy, działalności zespołu Big Beat. Jak wiadomo, Big Beat to jest muzyka lat sześćdziesiątych, to wszystko nawiązuje do, do tamtej epoki. Muzyka The Beatles, muzyka wszystkich naszych zespołów yy, bitowych, prawda? I teraz tak, no przy okazji tego wszystkiego yy, musieliśmy mieć jakieś instrumentarium, które, które nawiązywało do tamtej epoki. I oczywiście sprowadziliśmy najlepsze gitary światowe, takie, na których grali Beatlesi na przykład, zresztą nie tylko. No ale w Polsce nie mieliśmy takich wspaniałych gitar wtedy, w tamtym czasie. I graliśmy na, na polskich gitarach o nazwie Defil.
Jak wszystkim wiadomo, większość polskich artystów wychowała się na tych gitarach, ponieważ nie było dostępu do innych, inne były drogie. Nie, to nie było takie proste, żeby sobie iść i kupić po prostu gitarę. Więc każdy na tych, na tych gitarach polskich Defil się uczył grać. One były obecne wszędzie, w, w domach kultury, w, w jednostkach wojskowych, w szkołach. Właściwie ja pamiętam, jak tylko sięgam wstecz pamięcią, to te wszystkie gitary gdzieś, gdzieś, gdzieś one były. I w pewnym momencie mojego życia, właściwie wtedy, kiedy, kiedy Big Beat nagrywał płyty, postanowiłem przy okazji promocji jednej z płyt stworzyć taką, taką wizualizację i, i postawić te wszystkie gitary polskie jako, jako tło. Oczywiście nie, nie można było tego zrobić tak sobie po prostu, ponieważ tych gitar nie, nie ma. One były poniszczone, zniszczone, gdzieś tam, gdzieś tam znikły z, z planety. Wybrałem się na taką, przy okazji koncertów zespołu Big Beat z basistą Tomkiem Latosem, do fabryki, która jeszcze wtedy istniała, to był rok dwutysięczny. I tam dyrektor tej fabryki otworzył nam cały magazyn i pokazał wszystkie te gitary polskie, które tam były w tym magazynie. Ja przeżyłem szok, bo ja też zaczyna, zaczynałem na gitarach Defil, więc no, wielki sentyment, wielkie wzruszenie, że, że, że to zobaczyłem na własne oczy. Jakoś temat się wtedy rozmył. Miałem tą, tą kolekcję tutaj przywieźć do, do, do Warszawy, postawić przy, przy okazji koncertu, ale gdzieś to się tam jakoś rozmyło. Do tematu wróciłem za parę lat. Pojechałem do tej fabryki, a okazuje się, że fabryka w ogóle nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak, jak już fabryka, Dolnośląska Fabryka Instrumentów Lutniczych Defil. Nie ma czegoś takiego. No i wtedy, kurczę, wpadłem w panikę. Mówię, chyba już nigdy tego nie, nie, nie zobaczę na oczy. Wtedy zaczęła się inicjatywa, podjąłem taką inicjatywę, żeby szukać tych gitar, szukać. I znalazłem w bardzo w trudnych warunkach, no bo i na, w internecie, i w, w Domach Kultury, i w różnych miejscach, na jakichś tam targach. Przez wiele lat zbierałem te gitary, zbierałem dokumentację, zbierałem wszel- wszelkie wiadomości na temat tej fabryki. Udało mi się zebrać całą kolekcję tych gitar. Czasami musiałem kupić trzy, żeby zrobić jedną, bo wiadomo, one były w strasznym stanie te gitary. No ale udało mi się stworzyć całą kolekcję, od, odtworzyć właściwie całą kolekcję i stworzyć Muzeum Gitar Defil, które w tej chwili mieści się w Warszawie, jest dostępne do zwiedzania na ulicy Wiktorskiej na Mokotowie. Serdecznie zapraszam. Ile w szafie masz strojów scenicznych? Nie liczyłem, ale one dochodzą i odchodzą, czyli niektóre się już wyeksploatowały i one są eliminowane z szafy, a, ale wiele strojów dochodzi. Właściwie na każdy sezon dochodzą nowe stroje, więc no tego jest sporo, było sporo. No i mam oddzielne pomieszczenie na, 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 na te stroje. Poproszę następne pytanie.
Twoja opcja na relaks. Samotnik z książką czy towarzyski wieczór? Ja lubię obie wersje. Właściwie czasami lubię samotność nad, na łonie przyrody, tam gdzie, gdzie mam dom nad Narwią i w okolice Puszczy Białej. I tam gdzieś się wyciszam i, i, i jak wracam z tras koncertowych, to lubię być sam autentycznie, ale też bardzo lubię towarzystwo i w sytuacjach, no ale tutaj akurat na wyjazdach tego towarzystwa nam nie brakuje, więc w tej kwestii jestem naprawdę dowartościowany. <laughs> Poproszę następne pytanie. Twoje największe marzenie. Tutaj można, mogę nawiązać do wszystkich marzeń, które, które były w moim życiu, ponieważ chciałbym, żeby te marzenia rosły do potęgi entej. Chodzi o to, że, że jeśli komponuję piosenki, chciałbym komponować je jeszcze lepiej, jeszcze więcej. Jeśli piszę teksty, chciałbym pisać je w większej ilości, jeszcze lepsze teksty, prawda? Jeśli gram na gitarze, chciałbym grać lepiej. Jeśli stworzyłem Muzeum Gitar, to chciałbym, żeby to Muzeum Gitar obejrzał cały świat. Jeśli stworzyłem festiwal Beatlemania, chciałbym, żeby ten festiwal też był coraz liczniej uczęszczany przez, przez publiczność, żeby był znany na całym świecie. Oczywiście yy, zdrowie, radość, spokój życia i oczywiście, żeby nie było yy, takich yy, epidemii, jakie ostatnio przeżywamy.